Poruszanie się po Wilnie pieszo jest bardzo wygodne. Spacerując otwierają się nowe malownicze przestrzenie i widzimy miasto z innej perspektywy. Ścieżki poznawcze są łatwym sposobem na zwiedzanie Wilna i na jego przedmieścia. Zatem zapraszamy na spacer do pałaców w Werkach i na Zielone Jeziora.
Pałac w Werkach jest położony na obrzeżach Wilna w malowniczym parku na wzgórzu. Z jednej strony płynie rzeka Wilia, z drugiej przebiega granica z dzielnicą Jerozolimka, Nowe Werki i lasem. Zespół pałacowy w Werkach składa się z kilku ocalałych budynków i drobnych elementów architektonicznych.
Pałac w Werkach to jeden z najcenniejszych budynków klasycystycznych na Litwie, zwany również Wersalem Wileńskim. Obecnie najbardziej okazałą budowlą całego zespołu pałacowego jest oficyna wschodnia. W owym czasie pałac był własnością Wielkiego Księcia Litewskiego. Badania archeologiczne i historyczne pokazują, że niegdyś Werki były miejscem kultu pogańskiego.
Po chrzcie Litwy Władysław Jagiełło założył diecezję wileńską i zapisał Werki biskupom. Dzięki staraniom biskupa Ignacego Jakuba Masalskiego pałac został gruntownie przebudowany. Spod ręki Gucewicza wyszło arcydzieło architektury klasycystycznej, przypominające przynoszącą szczęście podkowę. Piętrowy pałac centralny i przylegające z obu stron oficyny domy dla służby. Obecnie pałac jest pod opieką Litewskiej Akademii Nauk oraz Centrum Badań Natury.
Zwiedzających przyciąga nie tylko bogata historia i wspaniały dwór, ale i piękno przyrody. Niestety do naszych dni dotrwała tylko część dawnego piękna. Większość egzotycznych i unikatowych krzewów i drzew obumarło lub zostało wyciętych podczas pierwszej i drugiej wojny światowej. Zwiedziliśmy pałac w Werkach, a teraz ruszamy w stronę Zielonych Jezior.
Malownicze Zielone Jeziora od zawsze były jednym z ulubionych miejsc wypoczynku Wilnian, a dla poetów i malarzy twórczą inspiracją. Swoje biwaki urządzali tu między innymi członkowie działającego w Wilnie przez drugą wojnę światową klubu włóczęgów, do których należał późniejszy noblista Czesław Miłosz.
Woda ma tu rzeczywiście zagadkowy zielony kolor, prawdopodobnie dzięki dużej ilości wapienia w zasilających jeziora podziemnych wodach.
Nie jest to jedno jezioro, lecz kilka połączonych ze sobą zbiorników wodnych. W największym jeziorze Krzyżackim, jak głosi legenda, utonęła niegdyś grupa uzbrojonych krzyżaków. Zgodnie z inną, wracając z Moskwy, Napoleon utopił w wodach Zielonych Jezior swoją cesarską koronę.
Wokół jeziora prowadzi malowniczy szlak długości około siedmiu kilometrów. Nieopodal plaży znajduje się również punkt widokowy, z którego roztacza się piękna panorama na jezioro i okolice.
Wyraziste pagórki między jeziorami są niezwykle cenne pod względem krajobrazowym i biologicznym. Okolica obfituje w gatunki roślin z litewskiej Czerwonej Księgi.
Wilno jest jedną z najbardziej zielonych stolic europejskich, ale piękno natury możemy podziwiać poza jej granicami. Dobrze jest mieć świadomość, że spacerując możemy w dowolnej chwili się zatrzymać, by podziwiać piękne widoki, a następnie ruszyć dalej. A więc ruszamy dalej i widzimy się w kolejnym odcinku.